Tragedia w Lubuskiem. Nie żyją mąż i żona. Tragedia w Trzemesznie Lubuskim. Mąż i żona ofiarami pożaru w domu. W nocy z piątku na sobotę spłonął dom w Trzemesznie Lubuskim. W wyniku pożaru zmarło mieszkające tam małżeństwo. Policja wyjaśnia okoliczności tej tragedii. Policjanci pod nadzorem prokuratora wyjaśniają okoliczności pożaru, który wybuchł w nocy w jednym z domów w Trzemesznie Lubuskim w powiat sulęcińskim Lubuskie. W jego wyniku zmarło mieszkające tam małżeństwo, poinformowała Klaudia Biernacka z Komendy Powiatowej Policji w Sulęcinie. Zgłoszenie o pożarze wpłynęło do służb w nocy z piątku na sobotę, około godzina dwudziesta trzecia trzydzieści. Ogień pojawił się w jednorodzinnym budynku. Kobieta zmarła w szpitalu. Pierwsi na miejsce dojechali strażacy z miejscowej remizy O S P. Łącznie w akcji brało udział pięć zastępów straży pożarnej. Ratownicy wynieśli z budynku dwie nieprzytomne osoby, mieszkające w nim małżeństwo. Rozpoczęła się reanimacja. sześćdziesięciosześcioletni mężczyzna zmarł na miejscu, natomiast sześćdziesięciosiedmioletnia kobieta, której przywrócono funkcje życiowe, została przewieziona do szpitala w Sulęcinie. Mimo wysiłków lekarzy ona również zmarła. Ogień szybko ugaszony, pożar został szybko opanowany przez strażaków. Prawdopodobnie miał początek w kuchni. Na razie nie jest znana jego przyczyna. Jej ustaleniem zajmuje się biegły z zakresu pożarnictwa powołany przez policję. Postępowanie w tej sprawie nadzoruje prokuratura rejonowa w Sulęcinie.